Namiot spotkania. Księga Wyjścia, 40 rozdział od 1 do 38 wersetu. Po 2 latach pracy budowa namiotu spotkania została skończona. Otaczała go wolna przestrzeń zwana dziedzińcem, ogrodzona lnianymi zasłonami. W pobliżu wejścia na dziedziniec znajdował się ołtarz całopalenia. By oddać Bogu cześć, Izraelici budowali kamienne ołtarze, a na nich składali dary i ofiary całopalne, takie, które całe były spalane w ogniu. Jednak ten ołtarz wyglądał inaczej. Był kwadratowy, w środku wydrążony, zrobiony z drewna pokrytego brązem, z przymocowaną wewnątrz metalową kratą. Po obu stronach miał długie drążki. Gdy lud wyruszał w dalszą drogę, kapłani kładli je na ramiona i w ten sposób nieśli go ze sobą. Obok ołtarza znajdowała się duża misa z wodą, zwana kadzią. Służyła kapłanom do mycia rąk i nóg. W głębi dziedzińca stał przybytek. Jego ściany były zrobione z desek pokrytych złotem i umieszczonych na srebrnych podstawach. Dach tworzyły 4 zasłony, ułożone jedna na drugiej. Wewnętrzna była z pięknego materiału, a 3 pozostałe ze skór, co miało zapewnić ochronę przed deszczem. Pomieszczenie nie było zamykane, jedynie kotara przysłaniała jego wejście. Wewnątrz wisiała bogato zdobiona tkanina, dzieląca przybytek na dwie części. Pierwsza z nich wychodziła na dziedziniec i była nazywana miejscem świętym. Druga, bardziej ukryta, nosiła nazwę miejsca najświętszego. Na wyposażenie miejsca świętego składały się stół, siedmioramienny świecznik i ołtarz kadzielny, na którym palono wonne kadzidła. Ogień przynoszono z ołtarza całopalenia. Na stole leżało 12 chlebów zgodnie z liczbą 12 rodów Izraela, a w świeczniku paliły się świece. Wszystko, co się nam znajdowało, było zrobione ze złota lub pozłacane, nawet drewniane ściany. Natomiast sufit i uchwyty do zasłon zostały udekorowane. W miejscu najświętszym stała jedynie Arka Przymierza. Była to skrzynia pokryta złotem z wierzchu i od środka. Na wieku zwanym Przebłagalnią przymocowano 2 złote cheruby, po jednym z każdej strony. Wewnątrz arki spoczywały kamienne tablice, na których Bóg wypisał 10 przykazań. Kiedy namiot spotkania stanął pośrodku obozu, Stwórca okrył go obłokiem i napełnił swoją chwałą. Za dnia obłok zakrywał miejsce Bożej obecności, nocą zaś promieniował blaskiem niczym ogień. Dzięki temu Izraelici wiedzieli, że Pan mieszka wśród nich.